Michał Empiński, Fight Travel kropka p l z Jędrzejem Maćkowiakiem na gali K S W trzydzieści cztery po jego walce. Jędrzej, walka była bardzo wyrównana. Jak myślisz, czego zabrakło, żeby odnieść zwycięstwo?
No, zabrakło tak niewiele i tak dużo można powiedzieć. Minuta, czy tam półtora minuty do końca. Można było to rozwiązać na, na wiele sposobów. No, e, wyszedł ten najgorszy scenariusz. Nie wiem, czego zabrakło. Nie mam pojęcia. No, półtora minuty miałem. Wiem, że gdybym go utrzymał w tym parterze, że na punkty bym tą walkę wygrał. Myślę, że, że jakbym utrzymał go przy siatce, też bym tą walkę wygrał. Dałem się obalić, popełniłem ten błąd i, i to kosztowało mnie zwycięstwo.
Yy, Całą pierwszą rundę toczyłeś w stójce, gdzie przeważał Bajer. Czy taki był plan na walkę?
To znaczy, plan był taki, że, że, że walczymy w stójce, jeżeli nadarzy się okazja, to obalamy. Mm, wiedziałem, że jest świeży w tej pierwszej rundzie, nie chciałem się szarpać. Wolałem ją przewalczyć yy, właśnie w walce na pięści. No nie wiem, no, yy, nie czułem się tam jakoś yy, zdeprymowany czy stłamszony w tej pierwszej rundzie, w tej stójce, dlatego, dlatego prowadziłem ją cały czas do góry.
Czy od początku planowałeś obalenia od drugiej rundy? Czy to była jakaś sugestia narożnika po pierwszej rundzie?
Znaczy po pierwszej rundzie narożnik sugerował, że ma obalać. Mm, w pierwszej też, jeżeli nadarzyłaby się okazja, miałem próbować. Mm, wiedziałem, że w tej, w tej drugiej rundzie już jest trochę podmęczony, ja też byłem podmęczony. Przepraszam, Szymon się wbijał mocno we mnie. Wykorzystałem okazję i, i zszedłem do, do, do nóg. Jeszcze nie był na, na, na ten, nie byliśmy na tyle spoceni, żeby gdzieś tam się wyśliznął, także no, udało mi się go utrzymać jednak w tej trzeciej rundzie. No gdzieś tam zabrakło może i trochę prądu i no i to, że, że już byliśmy od krwi, byliśmy spoceni i gdzieś tam się wyśliznął, wstał, no i skończyło się tak, jak się skończyło.
Właśnie pod koniec walki, tak jak mówisz, zabrakło zdrowia. Czy jak myślisz, to jakiś błąd w przygotowaniach, czy po prostu czasem tak wychodzi?
Nie, błędów w przygotowaniach nie było, nie chcę się tłumaczyć, ale o, nie będę się tłumaczył, tam małe problemy, ale nie będę o nich mówił teraz.
Jak zdrowie po walce? Widać tu delikatne rozcięcie, czy coś poważniejszego?
Nie, nic poważniejszego, ale parę zadrapań i, i trzy szwy na łuku i to w tyle. Jest okej, trochę gorzej z psychiką. Wiem, że zawiodłem. No taki jest sport.
Kiedy planujesz powrót do oktagonu? Jak najszybciej, czy chciałbyś trochę odpocząć?
Wiesz co, no to jest kurde ciężkie pytanie, nie, nie wiem, czy teraz jestem ci w stanie odpowiedzieć. Na pewno chciałbym mieć czas, żeby się naprawdę solidnie przygotować. Jestem zawodnikiem, który lubi mieć te przygotowania ułożone od A do Z i z góry zaplanowane przez okres robienia siły, przechodzenie to, przechodzenie bardziej <clears throat> wytrzymałość i sparingi. Także no, potrzebuję, myślę, że miesiąc do odpoczynku, takiego luźnych treningów i ze dwa i pół miesiąca przygotowań Nie wiem, no myślę, że po wakacjach.
E, Dzięki wielkie, Andrzej, Jędrzej. Jakbyś chciał kogoś pozdrowić teraz, to chwila dla ciebie.
Chciałbym przeprosić wszystkich kibiców, którzy, którzy na mnie liczyli. No, wiem, że zabrakło niewiele, ale taki jest sport. Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, dzięki którym mogłem się przygotować do tej walki i rodzinie, którzy, która zawsze mnie wspiera. Dzięki.
Dzięki wielkie i oby w przyszłości było lepiej.
Dzięki.